Plan jest następujący, tak? Wpierdalam to tutaj. Siemano, tutaj mam zegary z Poloneza. Chcę dać obrotomierz do Cinkusa. Problem jest tego typu, że w Polonezie są 4 cylindry, w Cinkusie 2. Ale to nie jest aż taki duży problem, wystarczy jedną rzecz przelutować. To jest plus, tutaj minus, tutaj idzie sygnał z cewki. Mam nadzieję, że z cewki, a nie z komputera. Bo jeżeli z cewki, to wystarczy, że podłączę to też do cewki w Cinkusie i przelutuję tam jedną rzecz i będzie chodził. Ja się chuja znam na tym, nie? No ale jedną rzecz trzeba zmienić i powinno wtedy chodzić dobrze. Zanim to zrobię, spróbuję to podłączyć tak o. No, zobaczymy sobie. Siedzę sobie w aucie z miernikiem, już mam kabel do sygnału z cewki poprowadzony. Myślę, że ten pin to jest minus, tutaj jest plus. I żeby zasilanie poprowadzić, to chyba wystarczy, że się tutaj i tutaj podłączę i to powinno hulać. No, zobaczymy w każdym razie. A podświetlenie zrobiłbym tak samo, po prostu wezmę sobie te kurwiksy, co na koniec kabla idą, dam pod tą nakrętkę i dokręcę i to powinno działać. Mam nadzieję. A jak nie, to trochę chujowo. Mój tok rozumowania jest następujący. Otóż ten i bodajże ten pin, one są ze sobą, nie? I ten, i ten. Tak samo. To jest jeden jest wskaźnik temperatury tutaj, a tutaj jest poziom paliwa. Więc jeżeli to jest tak samo jak ten obrotomierz, czyli ten i ten, to by był sygnał i one faktycznie idą do jednego pina i w sensie ten idzie do jednego, ten idzie do drugiego. Jakby nie łączą się z niczym innym, natomiast ten na przykład, no dobra, może lepiej ten też idzie z jednego pina, ale też te wszystkie żarówki mają jakby te dolne Ogólnie ja się kurwa na tym nie znam, nie ciężko mi się o tym mówi. W każdym razie jak miernikiem sprawdzałem, to tutaj jest ciągłość, ten dolny, te dolne blaszki to są od żarówek, czyli stwierdzam, że to jest minus, a to byłby wtedy plus. Nie wiem, bo jeżeli jest na odwrót, to trochę chujowo. Spytałem czata GPT, jak to jest i mi tam coś tak popierdolił, że w sumie nie wiem, więc podłączyłem to do jednego tego kurwiksona, co wychodzi ze wskaźnika. Załączę, prawda, zapłon i wszystko i później zobaczę, dam ciągłość do karoserii. Jeżeli będzie ciągłość, to spoko, to znaczy, że to jest masa, tak jak myślałem. No a jeżeli nie, to pewnie zaiskrzy, bo to będzie 12 V. Jak tak teraz patrzę, mogłem ten kabel zrobić czarny, no ale cóż, jest za późno. Patrzcie, prawda, to jest naukowe moje podejście iskrzy, więc to jest ten kabel, to jest masa. Etap prac jest następujący, jest zamontowany, w ogóle jest, kurwa, jest ogromna ta tarcza. Dziwnie to wygląda. Ale jest zamontowany, w miarę to pasuje, bo to tak przyciąłem. Kabel spróbowałem ładnie poprowadzić i teraz zostało podłączyć do cewki. Kurwa. Jest on na środku. Trochę nie, ale w sumie okej. Zostało podłączyć sygnał od cewki, wtedy się okaże, ile on zakłamuje. Później to ogarnąć i jak to będę ogarniał, to też chcę zrobić podświetlenie dopiero wtedy. Kurwa, nie wierzę, że to działa. Oczywiście źle pokazuje, nie? Ale chodzi. Tak to wygląda z tyłu. Tak dałem żarówkę podświetlenia, nie przyklejam jej ani nic, bo w sumie tak jest git. Coś tam nawet świeci. Przepraszam za gore, ale ja za bardzo nie umiem tego robić. Kondensator dałem tutaj, po prostu drugi taki sam, jaki tam jest. I działa. Jeszcze to muszę wyregulować, obliczyć, ile to ma mieć obrotów, na którym biegu, przy jakiej prędkości. I jest potencjometr.
Tu, więc no kurwa, to jest, no generalnie jest tutaj, nie widać, ale jest tutaj potencjometr, można wyregulować, ale już pokazuje normalnie dwa razy tyle obrotów, ile pokazywało, więc jest git. I podświetlenie jest, tylko od razu jak się włączy kluczyk, nie? Wtedy jest podświetlenie, bo podłączyłem to na prąd z zegarów, czyli od razu idzie, jak przekręcę stacyjkę, od razu ze stacyjki jest prąd, a nie przy włączeniu świateł. Tak to zrobiłem, bo nie chcę się tego znowu całego rozbierać, tak jest prościej, mniej kabli. Tak to jest właśnie, tak to zrobiłem. Całkiem proste, tylko trzeba wiedzieć, o co chodzi. Jakbym wiedział, o co chodzi, to bym to zrobił w, nie wiem, w pół dnia. Koszt wyszło mi około 65 zł, no bez dojazdów i tak dalej. No powiedzmy, że wyszłoby około 100, jakbym doliczył wszystkie tam dojazdy i tak dalej. Czyli czy się opłaca? Nie, ale czy jest warto? Oczywiście, że tak. Albo w sumie chyba nie. Po zastanowieniu to chyba nie, bo ten na Allegro jest normalnie obrotomierz taki do malucha. W sensie no, taki uniwersalny, że można ustawić sobie od 2 do 8 cylindrów. I on całkiem ładnie wygląda, natomiast to no tak sobie, ale jaram się. W sumie dla mnie warto. Subiektywna ocena. Warto. Obiektywnie oczywiście, że się nie opłaca i oczywiście nie warto. Natomiast mi się podoba i nauczyłem się czegoś i jest zajebiście. Tak to chodzi. Ogólnie, żeby ustawić tą wskazówkę też idzie wyciągnąć, przestawić, wsadzić z powrotem. No bo raczej teraz nie ma 500 obrotów. Chcę policzyć właśnie na tym przełożeniu w książce serwisowej, w sensie no, w tej książce sam naprawiam jest napisane, jakie są przełożenia w tej skrzyni, więc chcę zobaczyć, obliczyć, ile ma przy 50 na trójce i tak dokładnie ustawić ten obrotomierz, no i wiadomo, przy innych prędkościach też. 3, 2, 1.